Hej, witam was serdecznie, z tej strony Daanieeluus, a przed wami Battlefield 4. Wojna na morzu dodatek, podbój tryb i bitwa o Spratly mapa. Zagramy sobie oczywiście albo technikiem, albo snajperem. Zobaczymy jeszcze, jak tutaj będzie sytuacja wyglądała. Mam ochotę pograć sobie snajperem, ale kurczę, ja nigdy snajperem w takich grach nie grałem, więc sam nie wiem. Przyciszymy troszkę jeszcze dźwięk, żeby wszystko było w porządku. I zaczniemy sobie technikiem. Zostawię Javelina, bo Javelin tutaj może się przydać. MTAR-em można pograć. O proszę, coś nowego wpadło. Niech będzie. No dobrze. Nie będę przedłużał, wchodzimy do walki. Jak już wspomniałem, będzie podbój. Tam jest niebezpiecznie. To ja sobie wsiądę tak. I lecimy. Ależ fajny odgłos silnika tego poduszkowca. Ja spróbuję się udać w stronę punktu F. Ech, woda. Poezja. Pięknie, mój Batmobil dał radę mnie dowieść. Schowajmy się w krzaczorach. Jeden strzał i może być sprawa załatwiona, więc muszę uważać. Już mamy... Aha, to jest helikopter, dobra. Gdyby ktoś go oznaczył, to bym mógł wyjąć Javelina i by było po sprawie, ale... Dobrze, że koleś mnie nie widzi, to jest najważniejsze. No. Oho. Gdzieś tutaj musi być... Tam jest wróg.
Mam tu wrogiego żołnierza!
I musi być jeszcze gdzieś.
Kontrolujemy cel Charlie.
Niedobrze. Biega po tamtej stronie. Nie wie, że ja siedzę w tym krzaku. Tam biega, dobra. Załatwiony. Leci helikopter, trzeba uważać. Fuck, tam jest chyba wróg. Mam nadzieję, że on mnie nie widzi. Ale chyba mnie widzi. Więc szybko się przemieszczam.
Cel Alfa został właśnie zneutralizowany. Poszedł granat!
Dobra, z dwoma helikopterami to ja nie wygram. Ach, niestety. Padłem, ale swoje zrobiłem. Ładnie tutaj obszedłem tego typa. Znaczy w sumie to on próbował obejść mnie, ale wiedziałem, co się święci, więc udało mi się zapobiec temu. Dosiądę się tutaj, bo trzeba dojechać do punktu. Nie no, wysiądź. Dobra. Ostrożnie, powoli. Pod osłoną krzaków. Tam są te helikoptery cholerne.
Uwaga, poszedł granat!
Ciekawe, gdzie oni siedzą, teraz pytanie. Pewnie gdzieś tam w tym budynku.
Żołnierze, atakować cel! Właśnie straciliśmy cel Charlie.
Tak, jest.
Wróg z bronią PPANC, uwaga!
Dobra, spróbujemy podejść. Helikopter. Trzeba uważać. Jezu, jak mnie widział, to jest po mnie. Cholera. Lotników się nazbierało. Jest koleś. Dobra, trzeba to mądrze teraz zrobić, żeby mnie przypadkiem nie zabił. Helikopter chyba odleciał, więc mogę podejść. Gdzie on poszedł? Na górę raczej nie wchodził, nie?
Uwaga, cel Foxtrot zneutralizowany.
Patrzcie, a jednak. Dobra.
Przejęliśmy cel Foxtrot.
Cholera. Co to miało być? Mam nadzieję, że tu nie ma... Dziękuję. Kurde. Ale akcja znowu ładna. Znowu koleś, polowanie na kolesia i znowu zabity. No to mi się podoba właśnie. To jest fajna gra.
Czy tu się opłaca wsiadać? Z jednej strony widzę strzelca, na środku jest koleś. W sumie mógłbym ich wesprzeć, ale... A dobra, spróbujemy. Mam nadzieję, że nie umrę przez to. A jednak. Jedź, stary, jedź.
Neutralizowaliśmy cel Alfa.
Coś tu strzela.
Zauważyłem samolot wroga!
No koleś, czemu ty nie płyniesz? Co jest? Przecież tu nas zaraz goście zdejmą. Dobra, spróbujemy to przejąć. I nie dać się zabić. To najważniejsze.
Cel Bravo zneutralizowany.
No, oczywiście. Kolejny śmigłowiec.
Uwaga, śmigłowiec wroga!
No i ja znowu w krzaku. No co się dzieje dzisiaj w tej grze? Jakiś normalnie hunting się odbywa. Szkoda, że nie mam tego sprzętu. Jakiejś igły albo czegoś na pojazdy. Co on tam wylukał? Bo nie mnie chyba.
Przeciwnik ma tu helikopter.
Potrzebuję wsparcia, sam sobie nie dam rady. No nie mam szans w walce z tym śmigłowcem.
Został właśnie zneutralizowany.
Gdzie on jest? A tutaj.
Przejęliśmy kontrolę nad celem Foxtrot.
Troszkę jestem odsłonięty w tym miejscu, nie podoba mi się to. Dobra. Przejmujemy. Koleś stwierdził, że jednak mnie nie wykryje. Szybciej. O cholera.
Cel Bravo jest pod naszą kontrolą.
Skąd ten snajper? Jasne, jeszcze mi tu snajpera tylko brakuje. Spadamy. Strzela do mnie.
Neutralizowaliśmy właśnie cel Golf.
Ale tu nie da rady chyba, bo fale są dosyć duże. O kurde. Dobra, to się powinno udać przejąć.
Cel Golf jest pod naszą kontrolą.
Okej. O nie! Zabiło mnie! Kurde! A jeszcze myślałem, że przeżyłem to uderzenie. God damn it, no. A całkiem ładnie poszło. Gdzie ja to byłem? Chyba tutaj.
Boże, jaki ten. Źle to zrobiłem, a dobrze, że go przynajmniej zabiłem. Na szczęście na trybie hardcore wygrywa ten, kto po prostu pierwszy zobaczy. No przynajmniej tak powinno być. Właśnie, refleks. <laughs>
Straciliśmy cel Foxtrot.
Nie. O cholera. Tak, zachciało mi się pisać. Nie ma tu pojazdu i to jest problem.
Widzę łódź wroga na północ od waszych aktualnych pozycji.
Dam radę tu wejść? No nie płyń! Wejdź na te skały. O cholera.
Śmigło wroga, ostrożnie!
Cel Echo został właśnie zneutralizowany.
Zobaczymy, może zaraz się coś uda namierzyć. Tam jest troszkę za daleko. O nie!
Widzę wrogi samolot!
Sukinsyn! Sukinsyn. Ja akurat musiałem... Przecież ja bym go zdjął. Ale ja oczywiście musiałem tutaj z javelinem biegać. To tak, zrobimy sobie... Mam nadzieję, że się przyda. Gdzie? O cholera. O cholera, dwie łodzie.
Cel Golf został właśnie zneutralizowany.
Mega. Mamy chyba pozamiatane. Chyba że sobie popłyną. God damn it. Niestety. Nie zrobili tego. Jak tam wygląda to... Aha, przegrywamy solidnie. No niestety, jak widać, drużyna nie daje rady. Ja sam też tego nie zrobię. Sami widzieliście, ile mi czasu zajęło podchodzenie do tych dwóch punktów.
Potrzebuję napraw!
No to jest niestety taka gra, że drużyny muszą być wyrównane, żeby były szanse ogólnie fajnie sobie pograć. No, a że jest jak jest. Tutaj gdzieś był pan... Ale snajperów wszędzie. Chryste. Chyba kolesia zabił tu. O kurde, tak, zabił, bo leży jego truchło.
Na północ od was macie tam śmigłowiec przeciwnika.
Zauważyłem helikopter wroga.
A, no tak, przecież ja mam teraz sprzęt na to. No i unieszkodliwiony. Teraz tylko dojechać pilota.
Na północ od was macie tam nieprzyjacielski śmigłowiec.
Naprawdę? Kurde! Koleś był mój. Ale cisnął. No mi się wydaje, że źle nie gram, ale kurde padam jak mucha. No cóż. Ale liczy się fan. Mam nadzieję, że każdy to doceni. Bo emocji było w tym odcinku, nie da się ukryć, a zmierza on do końca, więc trzeba troszkę go podsumować. Więc dzisiaj było dużo polowania. Ach, niestety, za daleko. Zniszczony, o, dwóch kolesi siedziało w środku. A przynajmniej coś padło jeszcze. Uuu, tam coś się dzieje. Po prawej też się dzieje. Dobra, bo będą mnie zachodzić z prawej, trzeba uważać. Przynajmniej niech budynek mnie osłania troszkę.
Na wschód od was zauważyłem wrogiego żołnierza.
Dobra. Najważniejsze to chociaż trochę staty poprawić, bo jednak do najlepszych one nie należały, przynajmniej do tej pory. Tam gdzieś jest koleś, ale ja się boję wychodzić. Tutaj jest przejęte. Dobra, idziemy. Gdzie? Skąd? No i właśnie to jest to, o czym mówiłem, że ja się boję wychodzić. Skończyło się jak widać. Ale udało się finalnie wyprowadzić grę na nawet pozytywne tory. Emocji było co niemiara. Myślę, że się ze mną zgodzicie. Troszkę tutaj zwiększyła się ilość snajperów, ale nie ma co się dziwić, kurczę. Granie snajperem na trybie hardcore jest naprawdę dobrym pomysłem.
Okej, tu jeszcze był jeden. A tam jest ich więcej w tym budynku. Jest śmigłowiec, on powinien odwrócić ich uwagę. O lol.
Przeciwnik ma tam śmigłowiec, na wschód od was, musicie uważać!
Trzeba wbijać.
Widzę helikopter przeciwnika, jest na wschód od was.
Ładna, ładna akcja na koniec. A, jeszcze tutaj był koleś. Dobra. Finalnie muszę przyznać, że naprawdę udana rozgrywka. Mam nadzieję, że ten materiał wam się spodoba. Jeśli tak, to wiecie co robić. Dajcie jakąś łapkę, dajcie komentarz i na dzisiaj to tyle. Żegnam się z wami i do następnego. Hejos!